Cześć, witajcie, czwórka z tej strony i witam was w kolejnym odcinku Co to jest? Tym razem zajmiemy się grą, która nazywa się 99 Levels to Hell. I jeżeli jakkolwiek kojarzy wam się ona ze Spelunky, to moim zdaniem skojarzenie bardzo trafne, ponieważ wygląda na to, że autor 99 Levels to Hell bardzo mocno wzorował się na wcześniej wspomnianym Spelunky. Postaram się nie przypominać o tym przez cały czas, bo jest to oczywiste, ale jeszcze wrócimy do tego na sam koniec tego materiału. Więc dobra, czym jest 99 Levels to Hell? Jest to gra, w której mamy do przejścia 99 poziomów, które generowane są losowo razem z wszystkimi przedmiotami, które możemy tam znaleźć. Co 10 leveli spotkamy bossa i swojego rodzaju checkpoint, czyli za każdym razem, kiedy pokonamy 10 leveli, w tym bossa, to będziemy mogli już zacząć wtedy od levelu 20 swoją przygodę, a nie męczyć się znowu od pierwszego. Jeżeli chcecie jednak wykręcić naprawdę dobry wynik w 99 Levels to Hell, to niestety będziecie musieli zawsze zaczynać od pierwszego, a nawet trochę gorzej, bo zawsze będziecie zaczynać od tutoriala. Tak, niestety, za każdym razem, kiedy będziecie iść na wynik, będzie trzeba tak zacząć, ponieważ przez tutorial możecie dostać dodatkowe złoto, dodatkowe bomby, co oczywiście daje pewien handicap, tak? Dlaczego w ten sposób zostało to zrobione? Dlaczego tutorial nie jest osobny? Nie wiem. Moim zdaniem jest to jedna z wielu złych decyzji, które podjął autor 99 Levels to Hell. Jeżeli chodzi o samą naszą wędrówkę do piekła, to muszę przyznać, że w gruncie rzeczy gra mi się nawet przyjemnie, tylko wiecie, jest pewna różnica pomiędzy grą dobrą, a taką, która nie jest zła. I 99 Levels to Hell jest bardziej grą, która nie jest zła, niż grą, w którą po prostu chciałabym grać co trochę. Dlaczego? Bo na przykład jest bardzo mocno niezbalansowana. Możemy dostać jakąś świetną broń na samym początku, w pierwszym levelu i tak naprawdę w tym momencie cała nasza podróż to jeden długi i bardzo, ale to bardzo nudny żart. Nie ma tam już co robić. Szczególnie, że jeżeli znajdziemy inną broń, to biorąc nową broń stracimy wszystkie bonusy, które do tej pory zebraliśmy przy naszej tej pierwszej zajebistej broni, którą zabraliśmy. Więc zupełnie nam się to nie opłaca. Nie ma po co eksperymentować, skoro mamy bonusy typu plus 20 do hita i coś tam, i coś tam. No po prostu nie. Kontynuujemy więc naszą rozgrywkę w dosyć sposób monotonny, cały czas trzymając się jednej strategii, w ten sam sposób pokonując kolejnych i kolejnych przeciwników. Szczególnie, że jeżeli jakąś broń się wymaksuje, to już naprawdę nie ma co nas powstrzymać przed przejściem kolejnego levelu. No chyba że bardzo, bardzo, bardzo duży brak szczęścia. No i tyle. Musimy pamiętać, że jest to port z Xboxa, gdzie gra była wcześniej, więc wcale nie oznacza to, że na klawiaturze będzie grać się dobrze.
Jeżeli chodzi o grę na padzie, było całkiem spoko, ale nie wiem, moim zdaniem postać jest jakoś mało responsywna, coś tu nie gra, po prostu czasem ma się to wrażenie, że zaczyna się jakąś grę i coś wewnętrznie w niej nie gra. Ja miałam takie wrażenie właśnie w mojej podróży przez 99 leveli do piekła. Żeby tego było mało, oczywiście gra nie grzeszy piękną grafiką i dodatkowo jeszcze nie grzeszy też jakimś fajnym silnikiem fizycznym. Jeżeli na przykład coś zrzucimy, to nie ma tu jakiegoś przyspieszenia. Nic z tych rzeczy, po prostu spada tą samą prędkością przez cały czas. Dokładnie tak samo jak miało to miejsce w Dizzy. To chyba 16 lat temu. <laughs> Albo i więcej, nie pamiętam, kiedy był Dizzy. Przy tym wszystkim jest jedna rzecz, która mi się bardzo podobała w 99 Levels to Hell, ale przy okazji nie była pozbawiona żadnych błędów. Podobała mi się narracja, opowiadana historia, która jest w tle. Jest to bardzo klimatyczne i kiedy napotkamy książkę i zaczynamy ją czytać, właściwie lektor nam ją czyta, to naprawdę ma to fajny efekt, ale z drugiej strony od razu za chwilę nasuwa się minus, którym jest to, że jeżeli już raz narrator zacznie czytać tą opowieść, to nie skończy, póki nie skończy. W sensie nie można mu przerwać i skupić się na walce. Nie, on będzie tam gadał tą swoją opowieść i tyle. Szkoda. Na początku tego materiału powiedziałam, że jeszcze wrócimy do kwestii Spelunky, więc słuchajcie, sprawa jest prosta. 99 Levels to Hell jest tańsze, a Spelunky jest droższe i lepsze. Jeżeli nie graliście w Spelunky, to radzę albo poczekać do promocji tej gry, albo jeżeli macie na to kasę, to po prostu zainwestować w Spelunky, bo po prostu 99 Levels to Hell może was zniechęcić do tego gatunku, zniechęcić do tego rodzaju rozgrywki. A jeżeli już graliście w Spelunky, to tym bardziej go nie kupujcie, bo możecie się naprawdę mocno zawieść. Wiele fajnych rozwiązań, których uświadczyliśmy w tej poprzedniej grze, tutaj po prostu zostały obcięte. Może autor stwierdził, że no, musi być trochę oryginalny, więc przynajmniej odetnie zalety. I doda brzydką grafikę. Tak, grafika jest brzydka, nawet dla mnie jest brzydka. Tada! Podsumowując, jeżeli chodzi o tą konkretną produkcję, nie zalecałabym jej kupna. Jeżeli gra będzie kosztować grosze, na przykład 0,99 euro albo nawet mniej, to spoko, nie ma problemu, kupujcie, sprawdźcie, czy wam się podoba. Może dostarczyć godzinkę, dwie fajnej rozgrywki. Jeżeli na tyle cenicie te swoje 4 złote, no to super. Natomiast jeżeli szukacie gry na dłużej, gry, która przyciągnie was do monitorów i po prostu będzie dopracowana, tak? Bo moim zdaniem gry z gatunku roguelike i tym podobnych muszą być dopracowane w swoich niedoskonałościach, a o niedoskonałościach mówię po prostu o tym, że gra jest czasem po prostu bezlitosna. To moim zdaniem trzeba by tutaj zainwestować w Spelunky. Tak, będę to powtarzać przez cały czas.
99 Levels to Hell nie jest warte 5 euro, według mnie. Nie jest grą złą, to nie jest totalny krap, ale z drugiej strony nie jest pod żadnym względem grą dobrą. Dobra, to by było na tyle w tym temacie. Mam nadzieję, że materiał Wam się podobał. Jak zwykle, jeżeli Wam się podobał, to pamiętajcie wrzucić lajka. Mnie to zawsze mocno motywuje i w ogóle cieszy tak naprawdę. A na dziś już z Wami się żegnam. Dzięki, że obejrzeliście ten materiał. Trzymajcie się, czwórka bez odbioru.